Uwaga! Witam serdecznie przybyłych uczestników Mistrzostw Województwa Seniorów, które chciałbym powiedzieć, że już od kilkunastu lat po raz pierwszy uruchamiamy z powrotem tą imprezę w województwie oraz witam grupę dzieci, których również łączymy z seniorami. Grupa pierwsza będzie walczyła młodszych dzieci na tej macie, grupa seniorów na drugiej macie. Chciałem tutaj, zanim oddam jeszcze głos wiceprezesowi Zachodniopomorskiego Związku Zapaśniczego, chciałem tutaj serdecznie przywitać wszystkich uczestników, zawodników, kibiców, działaczy. Również chciałem przywitać tutaj naszych byłych czołowych zapaśników, między innymi Andrzej Radomski, wicemistrz Europy oraz uczestnik Igrzysk Olimpijskich Seul, Barcelona. Chciałem również przywitać serdecznie dwóch czołowych zapaśników kraju, to jest bracia Truchan Piotr i Truchan Paweł. Witam serdecznie również Cezarego Jastreba, jest to aktualny trener kadry kadetów. I bardzo proszę, oczywiście witam sędziów, sędziego głównego Grzegorz Władyko. I proszę teraz oficjalne otwarcie oddaję głos dla wiceprezesa Zachodniopomorskiego Związku Zapaśniczego Andrzej Szwed. Proszę.
Kochani, ja również Was serdecznie witam. Myślę, że ta inicjatywa działaczy ZKS Koszalin właśnie o uruchomieniu imprezy, która dawno, dawno, dawno temu była. Mistrzostw Województwa Seniorów. Mamy w tej chwili dużą grupę seniorów w naszym województwie i połączenie właśnie tej imprezy z dziećmi to jest dobry pomysł, dlatego żeby dzieci widziały tych mistrzów, tych najstarszych, którzy walczą i pokazują swoje umiejętności. Ja uważam, że to jest bardzo dobry pomysł i dziękuję działaczom koszalińskim za tą inicjatywę. Myślę, że impreza potoczy się bez żadnych urazów, będzie tylko sportowo, sympatycznie i Mistrzostwa Województwa Seniorów i Dzieci w zapasach w stylu wolnym uważam za otwarte.